Witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym vlogu. Dzisiaj bardzo szybciutko i bardzo krótko. E, pewna informacja dla Was. Słuchajcie, jak wejdziecie na mój kanał, nadal istnieje e, nazwa Krzysztof Pasja i Przygoda. Całkiem niedawno zmieniłem nazwę na Krzysztof Spinning i Przyjaciele. I taka powinna być u mnie na kanale, natomiast dalej jest Krzysztof Pasja i Przygoda. Może to jest spowodowane tym, że, że trzy, trzeci raz już to robię w ciągu kilku miesięcy i YouTube mi w jakiś sposób to blokuje. Natomiast odpowiadam na wasze komentarze Krzysztof, odpowiadam na wasze komentarze jako Krzysztof Spinning i Przyjaciele. Nie wiem, nie do końca tego, nie, nie do końca to rozumiem, dlaczego tak jest. Jak macie jakiekolwiek informacje na ten temat, to bardzo proszę o komentarz. Natomiast na razie tak będzie. Także przepraszam Was bardzo. Może ja trochę namieszałem, w każdym bądź razie e, no na razie tak musi być. Także może to tyle teraz, a jutro się spotykamy, bo dzisiaj jest sobota. Jutro się spotykamy przy moście Łazienkowskim. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i jeszcze raz przepraszam za e, niedogodności z mojej strony. I jeszcze, a, jeszcze przypomniałem sobie, że są takie momenty, kiedy nie mogę odpowiedzieć na komentarz albo po prostu mi się nie wyświetla. Nie wiem z jakich przyczyn. Może rzeczywiście YouTube sprawdza e, moje konto i może za jakiś czas będzie widniała ta nazwa, którą zmieniłem ostatnio, czyli Krzysztof Spinning i Przyjaciele. No dobra, to tyle. Żegnam Was i spotykamy się jutro nad Wisłą. Trzymajcie się, cześć.